Serdecznie w studiu witam Adama Bielana, europosła Prawa i Sprawiedliwości, sztab Karola Nawrockiego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ale zanim o kampanii, sztabach i polityce, to ważniejsze sprawy. Pamięta pan jeszcze swoją maturę? Dzisiaj kolejny sezon maturzystów wchodzi do gry.
Pamiętam.
I z czego pan pisał?
Z polskiego, z matematyki byłem zwolniony, z historii.
A na polski pamięta pan jeszcze, z czego było wypracowanie, czy nie?
Nie, nie.
A, to już dawne czasy. E, jakaś ostatnia rada dla maturzystów? Stresować się, czy połamania piór?
Połamania piór.
Dobrze, to, to życzymy maturzystom wszystkim, niezależnie e, jaki to polski dzisiaj się trafi połamania piór, a my przechodzimy do kampanii wyborczej. E, prawie prosto ze Stanów jest pan u nas w studiu. Ile trwało to spotkanie Karola Nawrockiego z Donaldem Trumpem? Czy coś udało się więcej powiedzieć niż to słynne już You will win Trumpa do Nawrockiego?
No to ważne słowa, <laughs> oby były prorocze. Karol Nawrocki był ponad siedem i pół godziny w Białym Domu. Był na zaproszenie prezydenta Trumpa w Waszyngtonie. My w ogóle planowaliśmy od kilku tygodni wizytę w Chicago z okazji trwającej tam co roku, odbywającej się co roku parady Konstytucji trzeciego maja. Gdy politycy w Waszyngtonie dowiedzieli się o tym, że pan Karol Nawrocki będzie w Stanach Zjednoczonych, zaprosili go do Białego Domu. Takiego spotkania się nigdy nie odmawia, szczególnie nie powinien odmawiać takiego spotkania żaden polski polityk, bo wiemy, że Stany Zjednoczone są naszym najważniejszym sojusznikiem, najważniejszym gwarantem bezpieczeństwa. Karol Nawrocki wszedł tuż po dziesiątej rano, czwartego, pierwszego maja w czwartek, wyszedł tuż przed osiemnastą, więc ponad siedem i pół godziny spotkań.
Okej, siedem i pół godziny w Białym Domu.
I to były same spotkania, poza tą uroczystością w Ogrodzie Różanym, którą oglądaliśmy z okazji Narodowego Dnia Modlitwy, na której zresztą był praktycznie cały rząd, praktycznie wszyscy najważniejsi politycy amerykańscy byli wtedy na zaproszenie prezydenta Trumpa w Ogrodzie Różanym. To zarówno przed, jak i po pan prezes Nawrocki miał serię spotkań.
I zaraz dopytam, zaraz dopytam, zaraz o to dopytam.
Spotykał się z sekretarzem stanu, z sekretarzem zdrowia.
A, a z samym Trumpem ile trwało to spotkanie?
I akurat na, w, to było spotkanie tête-à-tête, w, rozmowa w cztery oczy.
Ale to było trzydzieści sekund, trzydzieści minut, czy...
Nie no, kilka minut, kilka minut, yy, wymiana kontaktów. Prezydent Trump yy, dość dobrze znał sytuację w Polsce, yy, wiedział o toczącej się kampanii. No i stwierdził, że prezes Nawrocki wygra, chociaż o, o tym zdecydują Polacy, rzecz jasna.
A z tych spotkań także innych właśnie w Ogrodzie Różanym czy, czy w Białym Domu, co wynikło? Bo w piątek w pana miejscu gościłem Bartłomieja Sienkiewicza. On powiedział tak: pan Nawrocki łasi się do Trumpa i donosi na swój własny kraj. To jest rodzaj hipokryzji, który jest na poziomie komizmu, mówił były minister spraw wewnętrznych. W kontekście też tych wymian zdań no, o praworządności w Polsce, o finansach dla Prawa i Sprawiedliwości i tak dalej, i tak dalej.
W, komiczne jest to oświadczenie. W sieci krąży w ogóle teraz filmik przypomniany, jak chyba rok temu kolejni politycy Platformy Obywatelskiej podchodzą na pięć sekund do Ursuli von der Leyen, łaszą się do niej, żeby cyknąć sobie zdjęcie, które ma im pomóc w kampanii wyborczej. To jest żenujące. Karol Nawrocki, w przeciwieństwie do pana Sienkiewicza, był w Białym Domu, był zaproszony przez prezydenta Stanów Zjednoczonych i jest pierwszym polskim politykiem, który był w gabinecie owalnym od momentu zaprzysiężenia Donalda Trumpa. Poza prezydentem Andrzejem Dudą, któremu kończy się mandat, jest jedynym polskim politykiem w tej chwili, który ma bezpośredni kontakt z prezydentem Trumpem. I to jest niezwykle ważne, żeby w czasach tak niespokojnych, w czasach, kiedy mamy na kontynencie europejskim największą wojnę od drugiej wojny światowej, żebyśmy nie polegali tylko na premierze, który nie, nie dzwoni do premier, prezydenta Trumpa i śmiem twierdzić, że nigdy w Białym Domu za prezydentury Trumpa nie będzie, tylko żebyśmy mieli na stanowisku prezydenta kogoś, kto ma akces do prezydenta Trumpa i w, w momencie,
No ale myśli pan, że jeśli wybory wygra Rafał Trzaskowski, to nie będzie spotkania Trump-Trzaskowski?
no jakoś nie było dotąd i on, on, nie wiem o żadnych kontaktach Trzaskowskiego z kimkolwiek ważnym z Partii Republikańskiej, a biorąc pod uwagę to, co sam słyszałem w Białym Domu na temat Platformy Obywatelskiej, na temat łamania praworządności przez polityków i ministrów tego rządu, to śmiem twierdzić, że obecny rząd, a szczególnie Platforma Obywatelska, te relacje ma bardzo, bardzo, bardzo słabe.
No, Sikorski z Rubio rozmawiają dość regularnie. Nawet w trakcie ekspoze musiał minister Sikorski na chwilę wyjść z Sejmu, z mów z sali plenarnej.
Powiem tak, Radosław Sikorski nie jest najbardziej popularnym politykiem w Białym Domu, nie tylko ze względu na te haniebne słowa jego żony, która, przypomnę, porównała miesiąc przed wyborami prezydenta Trumpa do Stalina, Mussoliniego i Hitlera.
O Vance też tak mówił kiedyś o, o Trumpie.
Powiedziała, no nie, nie porównał nigdy sta- do Stalina, Hitlera i Mussoliniego, tak jak zrobiła to Anne Applebaum.
Do Hitlera chyba był.
To były haniebne słowa, za które nigdy nie przeprosiła, ale sam Radosław Sikorski wielokrotnie lżył prezydenta Trumpa. Dziś Wy już po, chwileczkę, już po wyborach prezydenckich w Stanach Zjednoczonych nominował na stanowisko ambasadora, chociaż nie ma takich uprawnień, bo robi to prezydent, polityka, który też wielokrotnie obrażał wcześniej, czyli Bogdana Klicha.
Ale wracam do pytania, panie, panie pośle.
Polska dzisiaj, co warto, żeby wybrzmiało w naszym programie, nie ma ambasadora w Waszyngtonie. Od półtora roku, kiedy odwołano świetnego dyplomatę Marka Magierowskiego, my nie mamy w Waszyngtonie ambasadora, a kierownik tej placówki to jest polityk, który nie ma wstępu do Białego Domu.
No, kieruje placówką Bogdan Klich, tak.
Ja nie widziałem tam Bogdana Klicha w Ogrodzie Różanym, chociaż tam było kilku dyplomatów i myślę, że jego relacje z obecną administracją są bardzo, bardzo złe.
Wracam, panie pośle, do pytania o, o, o to łaszenie się, bo Sienkiewicz zarzuca wam łaszenie się, wy zarzucaliście przez lata Platformie łaszenie się, tak jak pan powiedział, do, do Ursuli von der Leyen.
Ale my się do nikogo nie łasiliśmy. Karol Nawrocki wyraźnie powiedział na konferencji przed Białym Domem, że o tym, Kto zostanie prezydentem, zdecydują Polacy. My nie pojechaliśmy do Białego Domu po poparcie, tak jak jeździli politycy Platformy Obywatelskiej do stolicy.
Ale na skargę trochę pojechaliście też, rozumiem.
Nie, absolutnie nie. Byłem na większości spotkań, które odbywał Karol Nawrocki. On na nikogo nie skarżył, odpowiadał na pytania. Były pytania o łamanie praworządności w Polsce. Trudno, żeby takich pytań nie było, skoro przyjęto siłą prokuraturę generalną, skoro przyjęto siłą telewizję publiczną, skoro obecny rząd zapowiada likwidację niezależnych mediów, skoro obecny rząd zapowiada likwidację choćby portalu X w Polsce i tak dalej, i tak dalej. Oto pytanie. O, o,
I Marco Rubio pytał o praworządność w Polsce?
Pytali przede wszystkim kongresmeni, którzy są tą sytuacją zaniepokojeni.
Okej.
Widzieliśmy się z czołowymi kongresmenami, którzy, co warto podkreślić, przyjechali do Białego Domu specjalnie po to, żeby spotkać się z Karolem Nawrockim. To dowodzi już jego pozycji w Waszyngtonie.
No i pada takie pytanie i rozumiem, że wtedy wy podbijacie te, te, te wątpliwości. Tak mówicie, tak źle się dzieje w Polsce.
Nie, my odpowiadaliśmy, odpowiadaliśmy rzeczowo. Jeżeli mamy bardzo szczegółowe pytania o rolę pana Domańskiego w zablokowaniu, nielegalnym zablokowaniu subwencji tuż przed wyborami prezydenckimi dla największej partii, to trudno, żebyśmy na ten temat nie odpowiadali. Tym bardziej, że kongres tą sprawą jest zainteresowany i wydaje mi się, że będą jakieś kolejne kroki w tej sprawie.
No i nie pachnie to jednak jakimś skargą? Czymś, co przez lata zarzucaliście Platformie?
J D Vance, obecny wiceprezydent w Monachium, powiedział wyraźnie i się w pełni podpisuje pod tymi słowami, że NATO to nie jest tylko sojusz militarny, to jest sojusz wartości. Jeżeli jakiś, jest jakiś kraj, który łamie elementarne zasady praworządności, łamie wolność słowa, to trudno oczekiwać, żeby Amerykanie ten kraj chronili.
Jakbym słyszał polityków Platformy, którzy wracali z Brukseli i mówią, jeśli łamaliście prawo wy jako rządzący, to...
O właśnie, tylko że my, tego, my tych zasad praworządności nie łamaliśmy, a sam Trzaskowski, bo pan przywołał jego opinię, występował w Kongresie Amerykańskim w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, atakując Polskę pod rządami Zjednoczonej Prawicy zupełnie oficjalnie. Można dotrzeć przecież do zapisu tego, co wtedy mówił, już nie mówiąc o innych jego wyjazdach do Stanów Zjednoczonych, bo on jest człowiekiem Sorosza i miał wielokrotnie występy w Stanach Zjednoczonych, w których atakował nasz kraj.
To kończąc wątek wizyty w Stanach, Grzegorz Schetyna o paradzie w Chicago. Atmosfera parady w Chicago była niesamowita, bo tam był też sam były marszałek Sejmu obecny, choć pojawiły się próby bezczelnego upartyjnienia święta Konstytucji trzeciego maja i wykorzystania Polonii w kampanii wyborczej, na szczęście nieudolne i zignorowane przez uczestników. Chcieliście przejąć tę paradę na, na użytek Karola Nawrockiego?
Ja spotkałem Grzegorza Schetynę, mijałem się z nim na śniadaniu organizowanym przez organizację polonijne przed y, paradą. Karol Nawrocki był tam rozchwytywany, nie mógł <laughs> dojść do stołu, w którym serwowano śniadanie, bo każdy chciał sobie z nim zrobić zdjęcie. Natomiast Schetyna siedział gdzieś tam w rogu, bardzo smutny. Pewnie dlatego, że jego ukochany klub spada. Zobaczymy, jakie będzie rozstrzygnięcie z Ekstraklasy. Nawet żartowałem z Karolem, że powinniśmy podejść do Schetyny i poprosić go o zdjęcie, bo nikt go o to zdjęcie nie, nie prosi. <laughs> Siedzi z boku taki naburmuszony, ale mówiąc zupełnie Poważnie Karol Nawrocki wielokrotnie odwiedzał Polonię amerykańską jako prezes Instytutu Pamięci Narodowej. Jest tam świetnie znany, a gorące przyjęcie.
Na ten zgrzyt, że nie, że nie, że nie przemawiał tam na paradzie, że y, y, pretensje mieli też część organizatorów.
Tam nie było żadnego zgrzytu. Organizatorka jednej z imprez, aktywistka Platformy Obywatelskiej próbowała z tego zrobić jakieś zamieszanie. Kilku ludzi, którzy trzymało takie dość, dość nieładne transparenty, którzy później sobie robili zdjęcia ze Schetyną, więc rozumiem, to, że to są jacyś jego współpracownicy.
Czyli ktoś robił jednak zdjęcia Grzegorzem Schetyną.
Próbowali zakłócić te uroczystości, natomiast zdecydowana większość Polonii reagowała bardzo ciepło, żeby nie powiedzieć gorąco, na wizytę Karola Nawrockiego. Tam Trzaskowskiego nie było.
Dobrze, zamykamy temat Stanów, wracamy do Polski. Czy w sztabie PiS dobrze prześwietliliście Karola Nawrockiego, zanim wskazaliście go jako kandydata?
Tak, oczywiście znaliśmy jego przeszłość i Karol Nawrocki odpowiadał na wszystkie pytania w związku z publikacją.
O majątek też?
Tak, zresztą Karol Nawrocki jako prezes Instytutu Pamięci Narodowej, a również chyba jako prezes, szef, dyrektor Muzeum drugiej Wojny Światowej składał co roku oświadczenia majątkowe.
To dlaczego te pytania o okoliczności przejęcia kawalerki, o te pytania zaraz jeszcze dopytam i okoliczności, traktują państwo tu cytat z oświadczenia rzeczniczki jako brudną kampanię, w którą zaangażowano służby specjalne?
Dlatego, że od wielu tygodni mieliśmy informację z wewnątrz służb specjalnych, konkretnie z A B W, że teczka sprawdzająca z postępowania sprawdzającego, które niczego złego nie wykazało, bo Karol Nawrocki otrzymywał podczas rządów kolejnych premierów, również Donalda Tuska, poświadczenie dopuszczające do najwyższych tajemnic państwowych, że ta teczka została zabrana z, z miejsca, w którym się znajdowała i że w ciągu kilku tygodni media zaprzyjaźnione z obecną władzą będą używały zapisów z tej teczki.
Stawia pan, stawia pan tezę, że za tymi publikacjami o drugim mieszkaniu Nawrockiego stoją służby specjalne?
Tak, tak, absolutnie.
To jest bardzo poważny zarzut.
Absolutnie, absolutnie. Wiedzieliśmy od kilku tygodni, że któreś z mediów zaprzyjaźnionych z obecną władzą, trwały, trwały zakłady w naszym sztabie, który to będzie z portali. Ja obstawiałem Onet i się nie pomyliłem. Będzie próbował Karola Nawrockiego zaatakować, bo proszę zobaczyć, mamy olbrzymi sukces Karola Nawrockiego w debatach, mamy najgorsze notowania Trzaskowskiego według samego Onetu w tej chwili i czymś trzeba było to przykryć.
To jeśli od kilku...
I mamy operację służb specjalnych, wykorzystywanie mediów zaprzyjaźnionych z obecną władzą, żeby zaatakować kandydata, który w sondażach rośnie.
A może to są po prostu pytania o majątek Karola Nawrockiego? Bo jeśli w oświadczeniu rzeczniczki Karola Nawrockiego czytam tak: Karol Nawrocki przekazał panu Jerzemu pieniądze na wykup mieszkania, które pan Jerzy obiecał przekazać Nawrockiemu za świadczoną pomoc. Nie można było tego napisać jakoś po ludzku? O co chodziło w całej tej sprawie?
Panie redaktorze, Karol Nawrocki składał co roku oświadczenie majątkowe. Te oświadczenia były badane przez służby rutynowo, a jednocześnie starając się o najwyższy poziom dostępu do informacji niejawnych, musiał przechodzić postępowanie sprawdzające i to postępowanie przyszedł skutecznie. W związku z tym Służby od lat badały wszystkie okoliczności tych kwestii.
Służby to jedno. Służby też prześwietlały ministra Szejny czy ministra Ziejewskiego i wiemy, jak się to skończyło. Natomiast ja...
No właśnie nie prześwietlały, bo jeżeli ktoś zostaje politycznym nominatem, zostaje ministrem, to dostaje dostęp do informacji w sposób autom- automatyczny.
No, no, no właśnie, więc...
W przypadku Szejny on tego postępowania wciąż nie przeszedł. A B W nie zakończyło postępowanie w sprawie dopuszczenia do informacji.
Ale panie pośle, jak, jak to jest?
W przypadku prezesa I P N to jest pełne postępowanie, którego ministrowie nie przechodzą.
Ale jak to jest, że człowiek, który mieszka w mieszkaniu należącym do Karola Nawrockiego, znika w grudniu i przez pół roku Karol Nawrocki nie jest w stanie go namierzyć, nie, nie, nie interesuje się sprawą, nie, nie zgłasza sprawy na policję?
Odwiedzał go podczas świąt Bożego Narodzenia, opłacał wcześniej zgodnie z, z umową, którą panowie zawarli, wszystkie opłaty związane z tym mieszkaniem. No i był w grudniu na święta Bożego Narodzenia, żeby go odwiedzić. Jak wiemy dzisiaj znalazł się w, ten pan znalazł się w D P S-ie. Natomiast no, Karol Nawrocki nie ma...
No wiemy dzisiaj, bo dziennikarze Onetu dotarli, a Karol Nawrocki nie potrafił tego zrobić przez pół roku? Co się dzieje z człowiekiem, który mieszka w jego mieszkaniu?
No, ale panie redaktorze, <laughs> nie żartujmy, pan uważa, że dziennikarze Onetu w pięć minut znaleźli tego pana, tak?
No nie wiem.
Że, że sami go szukali.
Czytam w Onecie i to...
No ale to jest wrzutka służb specjalnych. Akurat ten portal z tego słynie. Wczoraj opublikował ordynarnego fake newsa a propos wizyty w Waszyngtonie. Rzekomo spotkanie Karola Nawrockiego z panem Marco Rubio trwało dziesięć sekund. Onet to opublikował, chociaż doskonale wiedział i mógł w pięć minut sprawdzić, że to spotkanie było, że to spotkanie było dużo, dużo dłuższe.
Okej. Ale ja nie Onet teraz chciałem zapytać i nie o Stany, panie pośle. E, rozumiem.
No tak, ale przepraszam, publikow...
Okej.
pan mówi nie, one, nie Onet, ale to Onet opublikował dzisiejszy atak na Karola Nawrockiego.
Chciałem tylko zapytać, chciałem tylko zapytać, jeśli to w ogóle jest atak, chciałem zapytać, czy rzeczywiście Karol Nawrocki nie zgłosił zaginięcia tego człowieka na policję przez te pół roku?
Nie wiem, czy, czy zgłosił, natomiast na pewno próbował go znaleźć, rozpytując sąsiadów.
Trochę mało, wydaje mi się. Czy człowiek, który mieszkał w jego mieszkaniu, nie ma go w lokalu i co? I, i, i nic?
No ale trudno wysyłać list gończy, prawda, w takiej sytuacji.
Można zgłosić po prostu zawiadomienie na policję.
No, Karol Nawrocki będzie miał dzisiaj konferencję prasową i będzie jak na każdej konferencji odpowiadał na wszystkie pytania. W tej sprawie nie ma żadnych tajemnic, bo rozumiem, że chodzi przede wszystkim o kwestie majątkowe. Powtarzam, pan prezes Karol Nawrocki co roku składa oświadczenie majątkowe i to mieszkanie zapewne je opublikuje.
Tak. A może je opublikować po prostu?
I to mieszkanie było uwzględniane zawsze w oświadczeniu majątkowym, od kiedy formalnie stało się własnością, chociaż Karol Nawrocki nigdy w tym mieszkaniu nie mieszkał i nigdy z niego nie korzystał.
A w sztabie Karola Nawrockiego wiecie, mm, znacie odpowiedź na pytanie, jakie stawia na przykład Bartosz Arłukowicz, w jaki konflikt z prawem wszedł ten e, człowiek, który mieszkał w mieszkaniu Karola Nawrockiego?
Zna to, te, te okoliczności pan Karol Nawrocki, ale mówimy tutaj o kwestiach prywatnych Bogu ducha winnego pana Jerzego. Więc
No jeśli jest konflikt z prawem, to nie wiem, czy Bogu ducha winny, czy nie.
no, ja rozumiem tylko, że on nie jest osobą publiczną i w tym sensie nie widzimy powodu, żeby ujawniać te okoliczności.
A Cezary Tomczyk, który pyta, co za...
Dla Arłukowicza, o, dla Arłukowicza, jak wiemy, to nie ma żadnego znaczenia, ale on nie słynie z jakiejś empatii wobec ludzi.
Co... Cezary Tomczyk, to za przypadek, że wszystko zadziało się akurat w momencie, kiedy rozpoczął kampanię Karol Nawrocki w, w grudniu i zaginięcie pana Jerzego. Czy to jest jakiś przypadek, czy nie?
Znaczy na pewno w publikacji Onetu nie ma przypadku. To jest wrzutka służb specjalnych i to pokazuje, że obecna władza, żeby uchronić swojego kandydata, bo głównym rywalem Karola Nawrockiego jest kandydat rządowy Rafał Trzaskowski, zrobi wszystko, również y, będą używać służb specjalnych do takiej brudnej gry.
A może to jest po prostu pytanie o tryb, o okoliczności przejęcia takiego mieszkania. To znaczy rozumiem, że to była umowa ta dożywotnia, tak?
Ale Karol Nawrocki będzie miał dzisiaj o dwunastej konferencję prasową, odpowie na wszystkie pytania. W tej sprawie służby specjalne pod rządami różnych premierów badały wszystko, wszystkie okoliczności. Nie wiem, czy pan wie, jak wygląda kwestionariusz dostępu do informacji niejawnych.
Trochę nie wypełniałem go nigdy na szczęście, natomiast no. wiem, że na przykład służby prześwietlają czasami konta na tyle mocno i, i szczegółowo, że jeden z urzędników miał, dostał pytanie o przelew za, za dwieście złotych od żony, tak, bo było w tytule buziaczek.
No więc właśnie.
No więc pytanie jest tylko takie, czy, e, kończąc ten wątek i kończąc też powoli nasz program, czy Karol Nawrocki opublikuje oświadczenie majątkowe pełne swoje, tak?
Tak, tak.
Dobrze. E, dwa ostatnie tygodnie kampanii, nawet niecałe już dwa tygodnie, co będzie kluczowe pana zdaniem, żeby tych niezdecydowanych gdzieś poruszyć, pobudzić i zachęcić do zagłosowania albo demo zdemobilizować przeciwników?
Wszystkie te kwestie, które stoją dzisiaj zarówno przed Polską jako państwem, czyli kwestie bezpieczeństwa, rozmawialiśmy o tym w kontekście wizyty pana prezesa Nawrockiego w Waszyngtonie i spotkania z prezydentem Stanów Zjednoczonych, jak i przed Polakami w sensie indywidualnym, inflacja, pojawiające się niestety rosnące zagrożeniem bezrobociem, wynikające z fatalnej polityki gospodarczej tego rządu.
No to będzie się jeszcze działo. Musimy postawić kropkę, bo czas nas dogonił. Adam Bielan, europoseł Prawa i Sprawiedliwości, był naszym gościem. Dziękuję pięknie, panie pośle.
Dziękuję bardzo, miłego dnia.